Gdy przytaczamy nazwę niedzielne, czyli z polskiego casualowe F P S-y, mamy na myśli starcie cyfrowych gladiatorów men on men, women on women w masywnej sieci rozgrywki multiplayerowej. Mówimy tu o przerzucaniu się granatami przez całą mapę na Nuketown. Mówimy tu o zaciętych starciach o punkty na operacji Metro. Mówimy tu o jeżdżeniu w górę i w dół windą na oblężeniu Szanghaju i wielu, wielu innych tego typu ikonicznych online'owo-strzelankowych momentach. I tak jako ich wierni fani jechaliśmy na tym pociągu przaśnej F P S-owej rozgrywki przez naprawdę wiele dobrych lat, gdy w pewnym momencie zaczął on niekontrolowanie przyspieszać, z żeliwnych torów zjechał na drewniane i zbutwiałe, a na koniec okazało się, że nie jedzie z nami nawet maszynista. Na koniec dnia, spoglądając do tyłu z gasnącą w oczach wiarą, pozostało nam tylko zadać sobie pytanie, co stało się z rynkiem niedzielnych F P S-ów? A ja myślę, że mam parę odpowiedzi na to pytanie. Kiedy my zagrywaliśmy się w nasze ulubione deathmatchowe strzelanki w latach dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście, na tym samym rynku swój zalążek zaczynała rozwijać rozgrywka, która w przyszłości miała odmienić zupełnie wszystko. Zaczynając od rosnącego na popularności moda do Army, czyli działające po dziś dzień DayZ, a następnie biorący ten sam pomysł H jeden Z jeden, rozpowszechnił się system pojedynczego gracza, którego zadaniem nie było może jeszcze jako tako wygranie całej rozgrywki, bo głównym celem było zbieranie jak najlepszych zasobów i po prostu jak najdłuższe utrzymanie naszej postaci przy życiu. Ale tak już tryb, który zawitał później w tym drugim tytule, był raczkującym Battle Royalem, jakie znamy po dziś dzień. Przyspieszymy timeline nieco do przodu i boom! Fortnite, Apex Legends, P U B G. Te tytuły zupełnie zalały i zdominowały playstyle multiplayerowych strzelanek, ustanawiając trend, od którego nie potrafimy się odgonić. I od razu w tym miejscu chcę zaznaczyć, zanim postanowicie rzucić we mnie kulą dyskotekową jako Thanos w stroju Batmana tańczącego Makarenę, że ja do samych Battle Royali nic personalnego nie mam. Ich popularność nie wzięła się znikąd, a to nikąd to w całkiem dużej mierze YouTube i Twitch T V, ale ustanawiając pewien trend, wypierając tym samym klasyczne drużynowe shootery, zapieczętowały playstyle, który nie każdemu, w tym mnie, może podpasować. Przeciętna gra przeciętnego zjadacza padów w Battle Royalach wygląda następująco. Zrzucacie się w wybranym miejscu, zbieracie jak najwięcej lootu, spieprzając przed zamykającą się strefą, przy okazji widząc może jednego gracza w wielkości mrówki na horyzoncie, tylko po to, żeby po dwudziestominutowej podróży przez opustoszałe pola i chatki dostać dwa strzały ze snajperki nie wiadomo skąd, kończąc grę na dwudziestym szóstym miejscu. No i żeby uniknąć tego samego w następnej rundzie, postanawiacie zeskoczyć do bardziej popularnego spota, podnosicie pierwszą broń, już macie oddać pierwsze strzały.
Stopping power, man! Everyone has it!
Możecie więc zauważyć, dlaczego w wielu przypadkach tego typu rozgrywka nie będzie zbytnio niedzielnemu lightowemu graczowi, który chce sobie postrzelać do chipsa, pasowała. I już, już słyszę krzyki z widowni, że w takim razie należy po prostu nauczyć się grać, tak zwany ogólnointernetowo skill issue. I to pozwala nam płynnie przejść do...
Najlepszym być naprawdę chcę.
Patrząc na online'owe F P S-y przez lata, ciężko nie zauważyć zwiększającą się poprzeczkę umiejętności graczy, co po części może być spowodowane wzrostem popularności kompetytywnej sceny za pośrednictwem zawodów, prawdziwych zarobków stojących za możliwością bycia progamerem, czy istnieniem wspomnianych wcześniej streamerów i youtuberów wykręcających coraz to bardziej szalone wyniki ku uciesze tłumu. Tak ciężko jest też nie dojść do wniosku, że sami deweloperzy zauważyli ten trend i w ten sposób zaczęli tworzyć następne strzelankowe tytuły. Rangi, tryby turniejowe, ogólnie prawie obecne M M R, czyli aktywne sprawdzanie umiejętności gracza i dopasowywanie go w ten sposób do kolejnych rozgrywek, jest już nieodłączną częścią najnowszych tytułów i coraz ciężej jest mi się przekonać, że są to zmiany na lepsze. Kiedyś, patrząc się na tablicę wyników i widząc gracza, który wykręca jakiś potężny wynik, myślałem sobie, albo cheatuje, albo jest naprawdę dobry. Teraz w większości wypadków myślę, albo cheatuje, albo jest smurfem. I dla tych niewtajemniczonych nie chodzi o to, że jest on mały, niebieski i mieszka w grzybie, tylko używa on konta z niższą rangą lub wynikami, żeby bezkarnie, w większości przypadków, ładować słabych graczy w kaczy kuper. A najlepszym przykładem gracza, który traci na dwóch poprzednich podpunktach, jest mój tata. Od zawsze był on fanem strzelania się z innymi graczami wirtualnym pistoletem. I w latach świetności najwspanialszego F P S-a ever, czyli Battlefield trzy, spędzał przy nim całą masę godzin, świetnie się bawiąc. Pomimo brakującej koordynacji ręka-oko i chęci bycia na szczycie tabeli wyników. Sposób, w jaki te rozgrywki były prowadzone oraz ich pacing sprawiały, że zawsze znalazł on playstyle dla siebie. Czy to siedząc ze snajperką tysiąc pięćset kilometrów od rozgrywki, próbując ubić jednego chłopka, czy jeżdżąc sobie czołgiem od czasu do czasu obijając jakiś samochód, czy leżąc z rozłożonym karabinem w jakimś przejściu, czekając na mniej uważnego delikwenta. Jeżeli został on ustrzelony, no to zaraz odradzał się tu czy tam i wracał do swojej rozgrywki. Przyjemnej i bez większych zobowiązań. Nie liczyła się wygrana zespołu, nie liczył się szczyt leaderboardu, tylko godziny czystego i nieprzerwanego żadnym bullshitem fanu. Jak możecie się domyślić, próbował on później swoich sił w nowych tytułach z Battle Royalami włącznie, ale przez ich wysoką prędkość, potrzebę posiadania oczu dookoła głowy i zwracania uwagi na szesnaście mechanik, wypadł on kompletnie z obiegu, po dziś dzień nie znajdując tytułu dla siebie. No i wiecie, tak naprawdę wszystko, co wcześniej powiedziałem, to tylko pewne elementy, które wpłynęły na to, że niedzielne F P S-y zmieniły swoją trajektorię i przez nie wyglądają nieco mniej przystępnie niż to było kiedyś.
Za to głównym, wielkim złym sednem tego problemu jest...
Cha-ching, cha-ching, cha-chingery. Money, oh money, how I love thee.
Powiedzmy sobie to szczerze, kiedy mówimy multikowy F P S typu deathmatche, podboje i inne search and destroye, mamy na myśli dwa flagowce trzymające ten gatunek w garści, czyli Call of Duty i Battlefield. Niestety wszyscy wiemy, że przy obu tych seriach wraz z upływem lat sprawy zaczęły przybierać mocno śmierdzący obrót. Twórcy Call of Duty po kilku świetnie przyjętych częściach bijących kolejne rekordy sprzedaży zauważyli, że wystarczy w takim razie pompować nowy tytuł rok w rok, nie patrząc na potrzeby graczy i ich rosnące zastrzeżenia co do serii. W tym samym momencie można było przecież skupić się na wypuszczaniu nowych skrzynek i kreowaniu coraz to bardziej zagmatwanych battle passów, które na pewno nie będą miały wpływu na samą korową rozgrywkę. Z drugiej zaś strony mamy Battlefielda, który trzymał się w ryzach naprawdę dobrze aż do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli niesławnej już premiery najbardziej dziurawego i niedopracowanego F P S-a tej generacji, Battlefielda dwa tysiące czterdziestego dwa. W obu tych przypadkach powodem drastycznego pikowania w jakości było zwąchanie szybkiej i dużej kaski przez wydawców, którego ofiarami byliśmy niestety my sami, czyli gracze wierzący w swoje ulubione I P. W ten właśnie sposób rynek casualowych F P S-ów stał się już tylko cieniem swojej dawnej świetności i tylko i wyłącznie negatywny odzew, z jakim spotkały się obie te serie, daje minimalną, naiwną nadzieję na to, że coś może się w przypadku kolejnych wydań zmienić. Ponieważ pomimo wszystkich tych przeciwności losu, nadal jednak wierzę w to, że gdzieś na przestrzeni lat dostaniemy kolejnego mięsistego multiplayerowego F P S-a i wszyscy razem będziemy mogli się spotkać na jego serwerach w wesołej, niezobowiązującej rozpierdusze. I tak na parę słów zakończenia. Zawsze jak sobie myślałem o tym kanale, że wbiję na nim tysiąc subskrypcji, no to zrobię jakiś super specjal, ale po pierwsze jest was już tutaj ponad dwa razy więcej, za co bardzo, bardzo dziękuję i w ogóle za odbiór poprzedniego materiału, który zupełnie przebił moje oczekiwania i wszystkie te, e, komentarze, które mówiły, że to jest naprawdę fajna rzecz i żebym kontynuował. Dziękuję za te wszystkie, e, ciepłe słowa. No a po drugie pomyślałem sobie, że po co robić jakiś losowy film na tysiąc subskrypcji, skoro mogę wypuścić następny dobry, mam nadzieję, materiał, który oglądacie właśnie teraz. Także jeszcze raz wielkie, wielkie wam dzięki za to, e, i że mogliśmy właśnie, tak jak powiedziałem dosłownie tydzień temu, mocno rozpocząć ten rok i tak się właśnie stało.
Dlatego nie pozostało mi nic innego, jak życzyć wam dobrego dnia i nocy i widzimy się tutaj w następnym materiale. Peace!